Dzień dobry. Kto z nas nie miał kłopotu z zasypianiem lub wybudzony w nocy przewracał się z boku na bok i nie był w stanie ponownie zasnąć? Najczęściej osoby skarżące się na bezsenność mają trudności z samym zasypianiem. Rzadziej jest to brak ciągłości snu, czyli wybudzanie się bez możliwości ponownego zaśnięcia. Ta druga opcja jest częstym objawem zaburzeń depresyjnych. Nie ma złotej recepty na takie stany i dzisiaj coraz częściej w środowisku medycznym mówi się o kolejnej chorobie cywilizacyjnej, na którą nie ma lekarstwa. Mimo wszystko dzisiaj podam kilka sposobów, częściowo będą to mało znane sposoby na szybsze zaśnięcie i na bezsenność. Nie wnikając w powody bezsenności, bo jest ich bardzo dużo i nie są one do końca rozpoznane, od razu przejdę do kilku porad. Na wstępie trzeba pamiętać, że czas poprzedzający zasypianie zdecydowanie wpływa na sam proces zasypiania, czyli kilka czynników, które wydają nam się nieistotne kilka godzin przed zasypianiem, ma duży wpływ na to, jak szybko zaśniemy i jak przebiegnie proces snu. Zacznę od emocji. Jeżeli mamy głowę pełną myśli negatywnych, myśli wynikających ze stresu, problemów, niedokończonych ważnych spraw czy projektów i idziemy z tymi myślami do łóżka, to często mamy problemy z zasypianiem lub nie przesypiamy całej nocy. Również przed snem nie powinniśmy myśleć o nowych projektach czy pomysłach, bo efekt będzie podobny. Następnym czynnikiem jest komputer. Ekran komputera, laptopa czy smartfona emituje częstotliwość świetlną, która zdecydowanie przeszkadza w późniejszym zasypianiu. Dodatkowo koncentracja, którą musimy zachować, aby obsłużyć programy komputerowe czy gry, powoduje, że mózg pracuje w napięciu i to napięcie trwa nadal po wyłączeniu komputera, jeszcze czasami przez parę godzin. Sprawa trzecia to jedzenie. Nasz żołądek według medycyny chińskiej najlepiej pracuje rano do godziny 9 i wtedy możemy spożywać ciężkostrawne pożywienie. Jeżeli wieczorem obciążymy go ciężkostrawnym posiłkiem, często mamy problemy z zaśnięciem lub sen jest niespokojny, przerywany wybudzaniem.
Kolejna sprawa to brak ruchu. Mimo że tak bardzo chcemy różnić się od zwierząt, większość procesów w organizmie człowieka zachodzi podobnie jak u ssaków. Dlatego ruch jest podstawą. Jeżeli mamy go za mało, zaburzamy różne procesy w organizmie i jednym z objawów może być właśnie bezsenność. Niewiele osób zdaje sobie sprawę również z tego, że jeżeli bierze leki na różne dolegliwości, nie muszą to być leki z apteki, mogą to być jakieś suplementy ziołowe w postaci herbatek. Biorąc je przed snem i nie mając odpowiedniej wiedzy o ich działaniu, mogą one być powodem bezsenności lub bardzo zaburzać sen. I jeszcze jedno wskazanie. Przed snem nie wolno nagrzewać ciała, biorąc na przykład gorący prysznic lub kąpiel w wannie. Najlepiej, by temperatura wody niewiele odbiegała od temperatury ciała, ponieważ gorąca woda pobudza krążenie, a to zdecydowanie przeszkadza zasnąć. A teraz kilka porad, co można zrobić, aby przyspieszyć zasypianie lub ponownie zasnąć po wybudzeniu. Zacznę od porad najprostszych. Wiele osób wie, że wietrzenie tuż przed snem, czyli kilkuminutowe otwarcie okna w zimie lub delikatne uchylenie okna w lato, powoduje, że tlenu w pomieszczeniu jest więcej, a to zwykle gwarantuje lepszy, zdrowszy sen. Oczywiście warunkiem jest to, by powietrze, które dostaje się z zewnątrz, było lepszej jakości niż to w sypialni. W przeciwnym wypadku mija się to z celem. Starą, znaną od wieków metodą było picie herbatki z naparu suszonych obierek z jabłek z dodatkiem miodu. Jak zwykle przypominam tylko, by jabłka te nie były z hipermarketu, tylko najlepiej uzbierane ze starego sadu, a miód był dobrej jakości. Podaję przepis. Do 1/3 szklanki suszu wsypanego do szklanki dolewamy wrzącej wody do pełnej objętości i po ostygnięciu do temperatury około 50 stopni dodajemy 1/2 łyżeczki miodu. Mieszamy i wypijamy. Po wypiciu idziemy do łóżka, a sen zwykle następuje po 20-30 minutach. Innym sposobem, który jest praktycznie niezawodny, gdy mamy problem z zasypianiem, jest spożycie z gorącym mlekiem kawałka chudego białego sera. Ser należy wolno zjeść i popijać gorącym mlekiem. Może to być oczywiście inny rodzaj sera, ale pamiętajmy, by był lekkostrawny.
Przepis oczywiście jest bardzo prosty, bo zagotować mleko, lekko go ostudzić, ale tak by było jeszcze gorące, wziąć sera w ilości 5 do 10 deko. Ser wolno żuć, popijając oczywiście tym mlekiem. Tak jak wspomniałem, zasypianie następuje prawie zawsze, co zostało udowodnione nawet poprzez badania prowadzone w laboratorium Instytutu Biologii Doświadczalnej w Warszawie przez pana docenta Grabca. Jeżeli mamy problemy z zasypianiem spowodowane emocjami, to bardzo dobrze spisuje się tak zwany grzaniec, wypity 15 minut przed snem. Grzaniec to gotowy produkt robiony na winie, ale koniecznie ten alkoholowy lub wykonany własnoręcznie z własnego wina. Podaję przepis. Czerwone wino gronowe, tak jak wspomniałem, własnej produkcji bądź dobrej jakości kupione w sklepie. Do 0,7 litra dodać 2-3 łyżki dobrej jakości ciemnego miodu, na przykład z ziół leśnych, nawłoci, spadzi czy wrzosu. Ponadto szczypta wanilii, kawałek kory cynamonu, 3-4 goździki, 2-3 gwiazdki anyżu, odrobinę soku lub skórki z pomarańczy. Można dorzucić również ziele angielskie czy odrobinę pieprzu, ale bardzo ostrożnie i to w zależności od gustu. Ja zalecam przygotować to wszystko wcześniej, czyli do wina gronowego wsypać wszystkie składniki łącznie z miodem, pozostawić na 2-3 tygodnie od czasu do czasu mieszając i dopiero wtedy takie wino podgrzewać w ilości około pół szklanki i wypijać 15 minut przed snem. Bardzo dobrym sposobem, skutecznym dawniej było położenie sobie na oczy, na twarz tkaninę jedwabną, tak by przykrywała powieki. Mogła to być oczywiście również opaska, ale ona jest mało komfortowa, bo powoduje ucisk. Taka tkanina powodowała, że do oczu nawet przez zamknięte powieki nie docierało żadne światło, na przykład z księżyca, a w dzisiejszych czasach na przykład światło latarni, i w związku z tym organizm wydzielał więcej melatoniny i w ten sposób sen był lepszej jakości, a proces zasypiania następował szybciej. Niektóre osoby dzisiaj zażywają melatoninę, kupując ją w aptece. Ja absolutnie nie polecam takiej metody, bo podając sztuczną, organizm zaprzestaje jej wytwarzania i tym samym z biegiem czasu musimy zwiększać dawkę, aż w końcu i tak problem bezsenności powróci.
Bardzo dobrym przepisem, ale mało znanym z apiterapii jest metoda mieszanki ziół sproszkowanych z miodem. Zioła, które należy sproszkować w jednakowej proporcji, to melisa, szyszka chmielu i kozieradka. Po 20 gram suszonych ziół sproszkować i wymieszać z płynnym, ciemnym miodem w ilości pół litra. Ale oczywiście miód musi być bardzo dobrej jakości. Dla sercowców można dodać sproszkowany kwiat głogu i miksturę wykonać na miodzie gryczanym, który zawiera dużo żelaza i pochodnych rutyny, co znakomicie wpływa na żyły i układ krwionośny. Taką miksturę ziołowo-miodową popijamy ciepłym mlekiem, a rozpoczynamy w ilości pół łyżeczki do herbaty i zwiększamy w razie potrzeby. Bardzo dobrze na sen wpływa również nalewka. Nalewka w składzie aronia, głóg owoc, chmiel szyszki, melisa, lawenda i kozłek lekarski. Można oczywiście wszystkie te zioła razem wymieszać i zalać alkoholem 40%, pozostawić na miesiąc i pijemy przed snem w ilości około 10 ml. Należy tylko pamiętać, że ostrożnie zażywamy tą nalewkę, kiedy mamy zaniżone ciśnienie. Dawkę możemy zwiększyć w razie potrzeby, ale trzeba pamiętać, by nie przekraczać 20 ml. Osoby mające problemy z zasypianiem w wyniku złego trawienia powinny do tej nalewki dorzucić jeszcze kwiat rumianku, odrobinę mięty i ziaren kopru włoskiego. Teraz chciałbym dać rady dla osób, które wybudzają się w ciągu nocy. Liczenie baranów już się dzisiaj nie sprawdza, być może dlatego, że wiele osób już nie wie, jak wyglądają barany, ale czasami pomaga ponownie zasnąć zwykłe spojrzenie na zegarek, by poznać godzinę i przykrycie oczu miękką, przyjemną w dotyku tkaniną. Jest to sposób, wydawałoby się bardzo trywialny, ale naprawdę skuteczny, naprawdę działa. Na koniec jeszcze dwie mało znane metody. Pierwsza to olejki eteryczne. Szczególnie w zimie jest to bardzo łatwe do zrealizowania, bo należy w ciepłym miejscu, na przykład koło kaloryfera, pozostawić pojemnik z małą ilością wody, do której należy wkropić olejki eteryczne. Olejki, które mogę zaproponować w tym wypadku, to olejek pomarańczowy, melisowy i lawendowy. Kto lubi miętę, można oczywiście parę kropli również dodać mięty, ale bardzo ostrożnie. W okresie wiosennym czy jesiennym możemy zastosować dyfuzor.
Na koniec pozostawiłem klawiterapię. Metoda klawiterapii również wygląda na nieco banalną, ale proszę mi wierzyć, jest ona bardzo skuteczna. Pierwszym punktem do stymulacji jest punkt tak zwany jelita grubego 4, czyli na powierzchni dłoni lewej. Punkt znajduje się w najwyższym punkcie wzgórka, który utworzy się po złączeniu kciuka z palcem wskazującym. Tu na modelu pokazuję mniej więcej ten punkt. Następne punkty to punkt nad nosem, między brwiami, który naciskamy dwoma lub trzema klawikami lub patykami do szaszłyków. Kolejne punkty znajdują się z tyłu głowy na wysokości pierwszego, drugiego kręgu szyjnego, czyli mniej więcej tak jak kończy się linia włosów, tuż poniżej zakończenia kości czaszki. Stymulacja tych miejsc, czyli nad nosem i z tyłu czaszki, powinna odbywać się jednocześnie. Znakomicie znosi to napięcia nerwowe, wycisza i uspokaja. Warto zwrócić uwagę na kolejne dwa obszary do stymulacji. Jest to szyja w obrębie od podstawy czaszki do siódmego kręgu szyjnego. Tu można stymulację robić całą wiązką klawików bądź patyków, a później skupić się na obszarze właśnie tego siódmego kręgu, wokół tego siódmego kręgu szyjnego. Taka stymulacja rozluźnia mięśnie szyi i znosi traumę stresową z całego dnia. Drugi obszar znajduje się z przodu, na klatce piersiowej, pośrodku ciała, na wysokości brodawek sutków piersiowych, czyli w czwartej przestrzeni międzyżebrowej. Stymulacja tego obszaru powoduje poprawę pracy serca i usprawnia oddech. Kilka słów jeszcze, jak wykonać taką stymulację. Jeżeli obszar jest większy, czyli tak jak wspomniałem na szyi, to stymulujemy ją wiązką kilku klawików lub patyków do szaszłyków. Jeżeli chcemy dokładniej stymulować jakiś punkt, na przykład ten nad nosem między brwiami, wybieramy 2-3 klawiki i nimi stymulujemy, naciskając przez 5 do 7 sekund w danym miejscu z siłą taką, by nie uszkodzić skóry. Odpuszczamy na 1-2 sekundy i następnie powtarzamy czynność. I tak przez około 2 minuty. Po kilku dniach stymulacji danego miejsca czy danych obszarów należy zrobić przerwę i powtórzyć w razie potrzeby.
Na zakończenie pragnę przypomnieć, że każdy z nas jest inny, więc musimy szukać różnych sposobów dla siebie, ale jeżeli już wybierzemy jakiś sposób do przetestowania, to musimy to robić z dyscypliną i nie zniechęcać się po pierwszym niepowodzeniu. Jeżeli ktoś chciałby szerzej zapoznać się z klawiterapią, to nagrałem już jeden filmik tytułem Klawiterapia – wzmocnienie organizmu przez stymulację. Link będzie pod tym filmikiem. W zasadzie to tyle na dzisiaj, co chciałem Państwu przekazać. Zapraszam na następne spotkanie, na którym pokażę, jak zrobić i na co zastosować miksturę z korzenia żywokostu. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.